Grzegorz R. Przepraszam. Drewniany pedał. Kiedyś współpracował z Samuellą. Obecnie debil, wariat i ćpun pierdolony. Całe życie z wariatami. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że ja udaję wariata, psychopatę, a oni naprawdę są wariatami i psychopatami. A, zapomniałem powiedzieć. Grzegorz R. Esiak. Przepraszam jeszcze raz, kichnąłem sobie. Grzegorz jest dużym dzieckiem. Nie ma manier. Jest naprawdę dużym dzieckiem, bo zachowuje się karygodnie. Ktoś powinien mu albo jebnąć w ryja, albo chociaż dać klapsa. Bo dzieciom daje się klaps w żopę. Cóż więcej mogę powiedzieć? Pozdrawiam Grzegorza R. Esiak. Jeszcze raz sobie kichnąłem. Pozdrawiam Grzegorza oraz pozdrawiam Samuellę.